Teraz kręcimy ujęcie z klasą pierwszą C. Jak rysują i grają w klasy, bo podobno świetnie rysują. Będzie fajnie. Robimy tak. Dzieciaki se skaczą, tak? Bardzo chcą, ale starsi z tej czwartej wszyscy jakby stoją dookoła. A, słuchajcie, jest tylko jedna zasada. Nie patrzymy się do kamery, ok? Nie patrzymy się.
To bardzo sztucznie wygląda.
No właśnie, kolega wam wytłumaczy. Dlaczego nie patrzymy?
Bo bardzo to sztucznie będzie wyglądało potem.
No właśnie, bo
Ja kiedyś tak zrobiłem i zniszczyłem sobie godzinny film.
zniszczył sobie godzinny film, a my nie chcemy nic zniszczyć. Nie patrzymy się do kamery, ale się cieszymy.
Przyjechali do nas kamerzyści. Skakaliśmy w klasy.
Słuchajcie, jeszcze jedna jest bardzo ważna zasada. Zawsze zaczynamy na akcję, dobra? Ok? Kiedy zaczynamy? Dokładnie. I 3, 2, 1, akcja! Woohoo! Dobrze! Jedziemy! Skaczemy! Woohoo! Dobrze! Dobrze idzie!
Nagrywali nas i było fajnie i wszędzie były kamery.
I uwaga, teraz pani Justyna skacze! I akcja! Dobrze! Świetnie! Woohoo! I uwaga, gotowi? Uśmiech. Ale taki większy trochę, nie przejmuj się. Leonard, weź się trochę wyluzuj. Zrób sobie przysiad. Albo zróbcie z kolegą, dwójkę będziecie. Obejmijcie się jak kumple z drużyny. I akcja! Uśmiechy! Zębami. Dobra, super. Teraz wy. Kamera. Hello, uśmiechy. I odjazd. Super. A ty wiesz co? Będziesz taka wojowniczka teraz, dobra? Że patrzysz się do kamery i tak zrobisz, patrz. Tak. Możesz uśmiech albo coś takiego, dobra? Jak powiem akcja, ok? Opuść sobie rączki. Przysiad. Wyskok. Uśmiech. <laughs> Dobra. I uwaga. 3, 2, 1, akcja! Dobra, Nel. Bardzo dobrze. Świetnie wyszło.
Fajne.
Inka, a myślisz, że dałabyś radę to zrobić tak, że stoisz i tak idziesz?
Okej.
I akcja, jedziemy! Wow! I mały uśmiech. O, super.
Mi się wydaje, że ulubionym słowem reżysera to jest super.
I jeszcze raz taki uśmieszek dla nas. Super.
Ciągle go powtarzam.
O, super, piąteczka. Super robota. A teraz wszystkie dzieci się przytulają do pani Justyny.
I nie ma pani Justyny.
Są same dzieciaki.
Oj, oj, oj. <laughs> Brawo.
Nasza klasa dała radę. Wiem, że niedługo będą urodziny Cogito. Życzę Cogito, żeby miało dużo miłych osób w klasach, w swoim ośrodku. Szkoła Cogito, szczerze mówiąc, jest wspaniała.
Wszystkiego najlepszego z okazji 10. urodzin Cogito. Cogito jest super szkołą.
A, ja też. Cogito jest fajne i cieszę się, że do niego chodzę. Pa! Stop, stop.